Wydawnictwo Sorus prezentuje
Iwona Kępińska.
Bez pokory. Historie kobiet skrzywdzonych.
Posłuchaj fragmentu książki.
Starałam się być posłuszną żoną wykonującą swoje obowiązki. Uważałam, że taka jest moja rola w życiu małżeńskim. Wszystko jednak ma swój kres. Poddaństwo również. Przyszedł więc kolejny moment, kiedy postawiłam się Maćkowi. Pamiętam, jak mój mąż wrócił w nocy z pracy i wybuchła między nami awantura. Ponieważ nie zrobiłam tego, co mi kazał. Nie wykonałam polecenia. W tamtej chwili byłam stanowcza. Chciałam pokazać Maćkowi, że nie jestem na każde jego zawołanie. Pragnęłam udowodnić swoją wartość. Wartość jako człowieka i jako kobiety. Moja opozycyjna postawa wyprowadziła męża z równowagi. Przecież sprzeciw nie był niczym normalnym w moim związku. Był wręcz zakazany. W furii Maciek wpadł do pokoju, w którym spał nasz trzyletni synek. Próbował mnie uderzyć, ale udało mi się uniknąć ciosu. Od tamtej pory coraz częściej próbowałam przeciwstawiać się swojemu mężowi i byłam w tym postanowieniu uparta. Kolejnym razem udało mi się uniknąć z jego strony uderzenia, zasłaniając się dzieckiem. Byłam pewna, że bariera w postaci naszego synka go powstrzyma. Niestety, kolejny atak na mnie był niespodziewany, przez co dostałam z całej siły w twarz. Poczułam ból, szum w uchu i krew spływającą po policzku. Nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Byłam przerażona. Bałam się, że otrzymam kolejny cios w twarz. Nie zważając na to, że była już północ, zabrałam synka i uciekłam z domu do swojego ojca. Dopiero tam zauważyłam, jakie odniosłam rany. Pojechałam na pogotowie, po czym zostałam skierowana na tydzień do szpitala. Maciek przychodził regularnie w odwiedziny, udając, że nie przyczynił się w żaden sposób do mojego złego stanu zdrowia. Podczas odwiedzin nie usłyszałam od niego przepraszam. Nie okazał żadnej skruchy. Podczas jednej z wizyt zagroziłam, że odejdę od niego i dopiero wtedy usłyszałam, że to się nie powtórzy. Wróciłam do domu, ponieważ tak naprawdę nie miałam pomysłu, co dalej ze sobą zrobić. Poza tym bałam się, że nie poradzę sobie sama z dzieckiem. Pełna lęku, strachu i obaw wróciłam do domu, do swojego oprawcy. Udawaliśmy normalną rodzinę. Zagryzałam zęby i starałam się stworzyć nam wszystkim normalne warunki do życia.
Po pewnym czasie na świat przyszła moja ukochana córka Klaudynka. Z tego tytułu przybyło mi jeszcze więcej obowiązków, przy zerowej pomocy ze strony Maćka. Mąż uważał, że jego obowiązki kończą się na przynoszeniu wypłaty do domu. Nie brał pod uwagę tego, że ja również pracuję i zarabiam, choć osiągając mniejsze zarobki od niego. Zdaniem Maćka i jego całej rodziny wszystko, czego się dorobiliśmy, było zasługą tylko mojego męża. Dlatego wielokrotnie usłyszałam od teściów, że powinnam być wdzięczna ich synowi za wszystko, co posiadam. Moje wysiłki związane z wykonywaniem pracy zawodowej były bagatelizowane, przez co utwierdzało mnie to w przekonaniu o własnej bezradności i zależności od swojego męża. Dzieci dorastały, a kłótnie towarzyszyły nam każdego dnia, jakby stały się naszą codziennością. Maciek przychodził z pracy i już od progu zaczynały się krzyki i pretensje. Nigdy nie był zadowolony, a swój stres związany z pracą przenosił na nas. Tu mógł w końcu się wyżyć, rozładować frustrację i agresję. Staliśmy się kozłami ofiarnymi, emocjonalnymi workami treningowymi dla niego. Tak nie dało się żyć. Z powodu doświadczanej przemocy pojawiły się nocne koszmary, które dodatkowo obciążały mnie psychicznie, pogłębiając zły stan mojego zdrowia. Przez lata nic się nie zmieniało. Dlatego z czasem przestałam dostrzegać szansę na jakąkolwiek poprawę naszego życia rodzinnego, tracąc przy tym nadzieję na spokój i normalność. Już nie pamiętam, ile razy wylewałam łzy w poduszkę z bezsilności. Wielokrotnie byłam przez męża siłą wyciągana z łóżka córki, wleczona po podłodze za ręce lub nogi w jednym celu.